Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na ulicy Marymonckiej, na przystanku linii tramwajowej 17 i 27. Jeżdża. To na tym przystanku musicie Państwo wysiąść, jeżeli chcecie dotrzeć do naszej pracowni tramwajem. Za moimi plecami również przystanek autobusowy linii 103, 181, 121 i 197. Przepraszam za ściągawkę. Proszę Państwa, jest to przystanek UKSW i tutaj też wysiadamy, żeby dojść pieszo już do naszej pracowni. Jestem na początku bardzo wygodnej, fantastycznej ścieżki przez rezerwat Las Bielański, którą to dojdziecie Państwo wprost do naszej pracowni. Szanowni Państwo, jesteśmy u zbiegu ulic Dewajtis i Kamedulskiej, a żeby dojść do naszej pracowni, trzeba iść dalej prosto do furtki przy wejściu A. Wchodzimy w tą furtkę przy wejściu A i proszę, podążajcie za mną. Skręcamy w lewo i idziemy tym chodnikiem wzdłuż ogrodzenia. Już na miejscu, na parkingu, który znajduje się tuż przy wejściu do pracowni. Jest tu miejsce na dwa samochody. Możemy zwieść dywan, jeżeli jest ciężki. Pomożemy Państwu, także serdecznie zapraszamy do naszej pracowni.